Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. Dzisiaj będą śmierdzące poszukiwania radiosondy meteorologicznej. Dlaczego śmierdzące? No bo zobaczcie, tam nieopodal znajduje się oczyszczalnia ścieków. Zaraz wam ją pokażę z lotu ptaka.
Miejsce upadku radiosondy tu po lewej macie. Tę niebieską taką dymkę, tę chmurkę. I tutaj, tak jak mówiłem, śmierdzące poszukiwania, bo zobaczcie, tu jest oczyszczalnia ścieków. Jeszcze powiększymy. Tak wygląda oczyszczalnia ścieków z mapki satelitarnej. A teraz wam pokażę, jak wygląda to sama oczyszczalnia ścieków z podglądu, z lotu ptaka.
Tutaj płynie taka malutka rzeczka Kisewka, która tam zaraz jakieś pięćset metrów, trzysta wpada do rzeki Łeby. No i tutaj gdzieś w tym rejonie upadła radiosonda meteorologiczna. Wydawałoby się, że teren nie jest zbytnio trudny, bo tutaj w większości naokoło są łąki. Niektóre skoszone, niektóre nie, ale są tutaj też takie krzaczory, takie skupiska drzew, brzozy, nie brzozy, wszystkiego po trochę. Więc no, nie wiem, spróbujemy. Spróbujemy, może się uda, może się nie uda.
I tutaj właśnie mamy całą drogę, jaką pokonała. Okolice właśnie Czarnówka, gmina Nowa Wieś. Czarnówka jest tu, to jest gmina Nowa Wieś ogólnie. Najbliższe miasto to jest Lębork. Teraz zobaczcie, o, i tutaj widzicie, tu już pękł balon w tym miejscu. Tutaj pękł balon. I jak pękł balon, no to wiadomo, ona już spada. No i spadła tutaj. Już wam pokazuję na... O. O, i tutaj jest taki ten... Tu są te drzewa takie. Tu jest droga. I tu są te krzaczory. Tu są te krzaczory, gdzie prawdopodobnie ona upadła.
Najważniejsza rzecz, czy ta radiosonda jeszcze nadaje, czy ktoś przede mną jej nie odnalazł. Tu mam radyjko. Włączamy radyjko. Pasmo czterysta trzy, sześćset jeden. Ja tam mam ustawione sześćset dwa.
Radiosonda nadaje. Takie są dobre wieści, ale gdzie ona upadła? <laughs> Trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć, powiem wam, że zaraz sprawdzę to. Czy znajduje się blisko tego miejsca upadku, czy nie? No nie wiem, spróbujemy, spróbujemy. Czy się uda, to nie wiem. Nie dość, że śmierdzący teren, to tutaj, ta górka tutaj, te chaszcze, które widzicie, to jest dawne wysypisko śmieci z czasów P R L u. Ale muszę się jakoś tu przeprawić, bo ona może tu wszędzie leżeć. Co prawda mam lornetkę, ale lornetka mi się tutaj zbytnio nie przyda, bo na razie jestem w takim rejonie, że jak ona gdzieś tu upadła, to będę ją widział bez problemu. Ale pokrzywy. Ho, ho, ho. I co? Jest ona tu gdzieś? Pokazuje mi, że miejsce upadku jest praktycznie przede mną, gdzieś tutaj. Ale czy ona naprawdę tu upadła? Trudno powiedzieć. Trzeba szukać. Kto szuka, ten znajdzie. Może gdzieś tu leży na łące, chociaż już tu... Nie, na łące już od razu bym ją widział. A jak radyjko? Pojawiła się konkurencja na widoku. Jakiś gościu skuterem przyjechał z lornetką. Ale wiecie co? Chyba już widzę radiosondę meteorologiczną. Tak, dokładnie, chyba. Tylko czy będę pierwszy? Czy będę pierwszy? Tak. Jest. Jest. Zobaczcie. Jest radiosonda. Ale się jej naszukałem. Jest radiosonda. Ale się udało, ale fuks. W ostatniej chwili przed konkurencją. Ostatniej chwili. Ostatniej chwili przed konkurencją. Jest balon. Jest. A ja szukałem jej całkiem w innym miejscu.
Jest. Model E dwadzieścia. Tego modelu mi brakuje właśnie w kolekcji. Jak najbardziej. Tutaj mamy właśnie... No fajnie. No dzień dobry, byłem jednak pierwszy.
No, za powoli jechałem.
<laughs> Witam.
Andrzej. No ja wczoraj też znalazłem.
Tak?
Koło Rokitek, no.
A ja w sumie tego modelu jeszcze nie mam, kurczę. Polowałem półtora roku na ten model. Bo z Łeby już ten model jest praktycznie niewy, niewypuszczany, nie?
Ten?
No.
Ponoć z Łeby właśnie wypuszczony.
E, ten model jest wypuszczany, ale poprzedni co był, nie?
R S czterdzieści jeden?
czterdzieści jeden, tak.
To tego ja mam jednego, znalazłem, ale to już
No ja mam, ja mam dwie w sumie. Mam po, właśnie tą z Łeby i mam Niemkę, nie?
Mhm.
Ale ostatnio upolowałem w sumie półtora roku temu. Kurczę, G P S pokazywał, że ona gdzieś tam upadła. W tych krzaczorach, kurczę, nie?
Tak, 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 tak. No.
I ja w sumie przez lornetkę to widziałem z daleka, nie?
No. Ja też przez lornetkę już zauważyłem i idę, ale widzę, że pan pierwszy. <laughs> Już, że już widzę, o, chyba już za późno.
<laughs> No widzicie, tak się udało w ostatniej chwili. Ale kurczę, ja myślałem, ja powiem tak, mi się przestawiła częstotliwość w radiu i patrzę, nie nadaje, nie?
Mhm. No ja tu słyszałem słaby sygnał taki, ale był.
No, bo ja tu byłem, ja już ją szukam kawał czasu, nie? I dziewczyna rowerem tam była i coś białego chowała do plecaka. Ja mówię, kurczę, chyba mnie wyprzedziła, nie?
No,
A później tak patrzę, kurna, nie? Przecież mam częstotliwość nie tą, nie?
no.
No i w końcu ten, nie?
A wczoraj ja z dwie godziny szukałem. Takie krzaki, las w ogóle, nie?
A w sobotę, a, a ta co w sobotę upadła?
A to nie, jeszcze nie szukałem.
E, ona upadła e, niedaleko Kębłowa Nowowiejskiego.
No to kojarzę, patrzę.
Ktoś mnie, kurna, wyprzedził.
Tak?
Tak, upadła też na łąkę, las za każdej strony, z jednej strony i z jednej strony był ten, jak to się mówi, łąka tylko, nie?
Mhm.
I też cisza, nie? No i teraz jeszcze wam pokażę. Nadaję? Nadaję. I teraz zobaczcie. Od Andrzeja się dowiedziałem, że tu jest włącznik <laughs> i wyłącznik, bo w sumie to jest moja pierwsza ten model radiosondy meteorologicznej, bo od jakiegoś półtora roku, może roku, e, stacja, e, która wysyła te radiosondy meteorologiczne z Łeby, zmieniła właśnie na model M dwadzieścia. I zobaczcie, tu jest ponoć włącznik i wyłącznik. I teraz tak, przytrzymać.
Masz się wyłączyć. Nie chce? To jeszcze raz. Aha.
Może to nie jest, może tutaj jest.
Jest, jest, bo ja wyłączałem, naprawdę, na pewno.
No to jak spec, to spec. Ja jest moja, moja pierwsza to jest, dobra. Jeszcze raz.
O, cisza. Czyli trzeba nacisnąć i puścić, a ja trzymałem.
A możliwe.
I zobaczcie, jeszcze raz wam pokażę, że na pewno to jest włącznik i wyłącznik.
Trzeba trzymać też długo.
A, tak to troszeczkę działa. O, widzicie? Znowu nadaję. O, to tyle, co chciałem wam pokazać z tych poszukiwań. E, dokładnie wam pokażę ją w domu e, i tak dalej. Teraz na razie tylko tak to nagrywam w terenie. Mogę ci buty nagrać?
No spoko.
Nie chcę ci twarzy pokazywać. Przedstaw się.
Andrzej.
No, to jest kolejny łowca, który praktycznie, no, <laughs> jakby był przede mną, to by kurna ją namierzył od razu, bo był tutaj w tym rejonie, a ja ją szukałem, słuchajcie, w tamtym rejonie. Ja ją szukałem tamtym, w tych chaszczorach, dawne wysypisko śmieci z czasów P R L u, bo tam G P S pokazał, że niby tam upadła. Ona upadła jakieś, no, trzysta metrów, dwieście pięćdziesiąt, może dwieście od tego miejsca.
Podejrzewam, że minuta czasu nas dzieliła.
<laughs> I tutaj jest właśnie pradolina rzeki Łeby. Teraz wam pokażę jeszcze maszynę Andrzeja, łowcy radiosond. No, Andrzej podjeżdża Hondą, skuterem. No wiadomo, skuter zawsze wjedzie w taki teren, gdzie nie wjedzie samochód, tak? Piękna Honda, trzysetka, S H trzysta i. O, piękny, piękny, piękny Honda, naprawdę, piękny skuter. sto dziesięć na budziku. No, piękna maszyna. Więc pierwszy raz dzisiaj poznałem łowcę radiosond, który przyjeżdża skuterem na poszukiwania. I w sumie to jest pierwszy łowca, którego spotkałem w terenie, jak poszukuję, no niecałe dwa lata radiosondy właśnie meteorologiczne.
Podsumowanie na koniec poszukiwań dzisiejszych mojej radiosondy meteorologicznej, którą w końcu udało mi się chapnąć, jeżeli chodzi o model M dwadzieścia. Jest to w sumie trzecia radiosonda meteorologiczna, jaką udało mi się w życiu moim <laughs> upolować, ale pierwszy model M dwadzieścia. Dwie poprzednie upolowałem model R czterdzieści jeden. Już Wam pokazuję te poprzednie modele. To jest model R S czterdzieści jeden. Tak wygląda, zobaczcie, jest znacznie większa.
I do stycznia dwa tysiące drugiego stacja meteorologiczna z Łeby wysyłała taki właśnie model. No jest znacznie większy. Teraz, żeby nie skłamać, chyba w Niemczech jest ten model produkowany. Ten model radiosondy meteorologicznej, przypuszczam, że jest wyprodukowany we Francji, bo tutaj są napisy Made in France. No wiadomo, zależy gdzie jaka stacja meteorologiczna, od jakiej firmy zakupi dany model, może pod względem ceny, pod względem jakości, no i tak dalej. I teraz, żeby upolować taki model, no to trzeba poczekać na zimę, żeby przyleciała taka radiosonda R S czterdzieści jeden z Niemiec, bo te są wysyłane tutaj najbliżej naszego kraju z Niemiec. Troszeczkę się różni, może w jakimś filmie kiedyś tam pokażę różnicę. Dzisiaj tylko pokazuję tak Wam przykładowo, że i taką radiosondę, to jest akurat wysłana z Łeby kiedyś, którą pierwszą upolowałem, koło dawnego poligonu S S, w październiku, jeżeli dobrze pamiętam, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I taką sondę R S czterdzieści jeden upolowałem w styczniu czy w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, która przyleciała z Niemiec. Ona się ta, co z Niemiec przyleciała, się różni tym, że po prostu to jest taka żółta naklejka, po niemiecku jest opisana, tu jest po polsku, zobaczcie, widzicie? Więc tak tylko przykładowo pokazuję, że kiedyś takie były wypuszczane ze stacji meteorologicznej z Łeby, a na dzień dzisiejszy od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wypuszczane są takie, te mniejsze. Tutaj już Wam pokazuję, jest numer tej radiosondy meteorologicznej. O, tutaj widzicie, to jest ten numer radiosondy meteorologicznej. Tam są na stronce, gdzie one są po prostu te mapki.
O, tu jest ten numer tej radiosondy meteorologicznej dwieście trzy kreska dwa zero jeden dziewięćset osiem. I tutaj jest oczywiście miejsce startu, że Łeba.
No to tutaj właśnie jest ta sonda meteorologiczna, tutaj numer. I teraz e, kulisy, kulisy poszukiwań, o tak to nazwijmy. E, no słuchajcie, byłem o wiele szybciej e, na miejscu.
niż inny poszukiwacz, który się pojawił. I później taka sytuacja, że już wychodzę na tą łąkę i stwierdziłem, że tutaj w tych kępach tej, tych krzaczorów tam nigdzie na drzewie, na krzaczorach nigdzie jej nie ma, więc prawdopodobnie musi gdzieś leżeć na tej potężnej łące. I tak sobie pomyślałem, no dobra, będę się poruszał do przodu i będę cały teren obserwował lornetką, aż ją wypatrzę, bo na pewno gdzieś tam jest. No i tak do przodu, nie wiem, może przeszłem jakieś pięćdziesiąt, może ze sto metrów. I w pewnym momencie patrzę, jakiś facet z skuterem i z prawej strony jedzie tą drogą polną, zatrzymuje się, schodzi z tego skutera i sobie myślę, kurczę, może to jest jakiś łowca radiosond meteorologicznych. I powiem wam, że się nie myliłem, bo patrzę, on coś trzymał w ręku i tak przez tą lornetkę jego zacząłem obserwować, bo chciałem być pewny, czy to jest łowca, czy to jest przypadkowy jakiś po prostu człowiek, który się pojawił w tym terenie. I zobaczyłem przez lornetkę, że on coś trzyma jednak w dłoni i myślę sobie, kurczę, albo telefon, albo radio, za pomocą którego patrzy, czy ta radiosonda jeszcze nadaje. Ale jak zobaczyłem, że on wyciągnął lornetkę i zaczął obserwować ten teren, to już powiedziałem, no ostatnia chwila, żeby przed nim jeszcze tą radiosondę znaleźć, jeżeli ona naprawdę gdzieś tutaj jest i jestem w stanie ją wypatrzeć. No i zacząłem znowu się rozglądać przez tą lornetkę i patrzę, taki kęp, jakby takiego białego folii, czegoś takiego. Ten balon rozpruty, zobaczcie, rozerwany ten balon na szczępy. I ja powiem wam wcześniej, jak tam obserwowałem ten teren, ja już widziałem, że tam coś takiego leży, jakieś takie szczępy. Ale myślałem, że to jest jakiś tam worek, taki roz... jak to się mówi na tych łąkach, te worki różne po jakichś nawozach, po czymś tam one latają. Czasami rolnicy te worki gdzieś wkopują, żeby odstraszały zwierzęta. Co prawda tam była łąka. I mówię, kurczę, to na pewno może być ta radiosonda meteorologiczna w tym miejscu. No i stwierdziłem, że wa-bank trzeba lecieć w to miejsce i sprawdzić to. I można powiedzieć, że taki wyścig szczurów, bo jak później się okazało, jak poznałem <laughs> tego łowcę, miał na imię Andrzej, to Andrzej ją zobaczył od razu przez lornetkę i też się zbliżał do niej. Tylko że ja byłem szybszy, bo byłem bliżej <laughs> od niej i można powiedzieć, tak jak widzieliście na filmie, pierwszy ją dopadłem. No i taka fajna historia. Powiem wam, że jestem bardzo zadowolony, bo od ponad półtora roku nie upolowałem żadnej radiosondy. Przede wszystkim, bo od ponad roku żadna nie lądowała w bliskiej odległości od mojego miejsca zamieszkania, jakieś tam do pięćdziesięciu siedemdziesięciu kilometrów, o tak to nazwijmy. Albo leciały wszystkie w morze, albo przylatywały i gdzieś tam dalej leciały.
No, żeby w bliskiej odległości gdzieś wylądowała radiosonda, to musi być właśnie lato, że jest słaby wiatr i tak dalej. No to ona gdzieś tam właśnie blisko ląduje wtedy. A tak ona gdzieś tam leci albo w morze, albo gdzieś. I powiem Wam, że te półtora tygodnia to w sumie to było czwarte polowanie na ten model tej radiosondy wysyłanej z Łeby. Pierwsze polowanie moje to była, ona tam upadła koło jeziora Lubowic w lesie. Ona była na miejscu, bo ją słyszałem, ale tam był las mocno wykarczowany, trudny teren, tam był też las młodnik, więc no nie udało mi się jej tam namierzyć. Przez jakąś niecałą godzinę chyba szukałem i stwierdziłem, że trudny temat i odpuściłem. Potem, następnym razem, ta radiosonda wylądowała w życie. Takie pole między miejscowością Wilkowo a Kębłowo Nowowiejskie. czterysta hektarów chyba zboża, żyta zasiane, już takie zboże no powyżej kolan, gdzieś prawie do pasa niektórymi momentami. I niestety ja nigdy nie niszczę komuś tam upraw. Jeżeli nie ma kolejn tak zwanych w zbożu, że można się tam dostać, no to po prostu odpuszczam. No i wtedy były tam jakieś kolejny w zbożu, którymi się poruszałem, ale później one się skończyły i odpuściłem ten temat. No i później kolejne poszukiwania, co poprzednio relacja z tego była. To były niedzielne poszukiwania sondy, która upadła w sumie w sobotę. Jakbym yy, zobaczył wcześniej, że ona upadła wtedy w sobotę i pojechał od razu, to na pewno bym może miał szansę ją odnaleźć. Ale ja byłem dobę później. Upadła w sumie w super terenie, bo na takiej łące, zaraz za lasem, więc ktoś, kto pojechał po tą radiosondę, to ją po prostu odnalazł. Kolejna próba podjęcia właśnie tej sondy meteorologicznej, którą udało mi się upolować, którą mi się udało upolować, więc jestem bardzo zadowolony, że w końcu ten model upolowałem. Bo powiem Wam tak, że w tym roku <laughs> może być to ostatnia taka szansa na upolowanie tej radiosondy meteorologicznej, no bo większość tych sond leci w morze, więc nie zawsze się uda. Teraz tą radiosondę meteorologiczną pokażę Wam z bliska, jak ona wygląda. Tu jest antenka, antenka od G P S a. Widzicie? Tu jest antenka. Tutaj są wszystkie te czujniki, które mierzą właśnie te wszystkie parametry pogodowe. I tak to wygląda. Tutaj zobaczcie. Widzicie? Tak Wam pokazuję tylko O, tutaj mamy, zobaczcie, nawet możemy sobie... O, widzicie? Tutaj wszystko jest napisane. I teraz e, ta najważniejsza tutaj. A to bo tutaj mamy wiadomo, skąd ona wystartowała i tak dalej. E, I słuchajcie, e, taka inna naklejka, bo kiedyś były te inne naklejki, a teraz widzicie? I tak dalej, jest strona internetowa. I teraz mamy tutaj tą M dwadzieścia. I tutaj co, nie wiem, czy to będziecie widzieć, Made in France. Czyli wygląda na to, że to jest francuski producent. I tu mamy numer tej radiosondy. No dobra, to tyle, co chciałem Wam tak na koniec powiedzieć. Jeżeli chodzi o to udane w końcu polowanie tej radiosondy meteorologicznej. Jeżeli to polowanie radiosondy meteorologicznej moje udane Wam się spodobało, to łapka w górę. Będę wiedział, że było warto zrobić filmik dla Was i pokazać te emocje, a w pewnym momentach e, <laughs> załamanie, że jej chyba nie znajdę, ale jednak się udało. Najważniejsze, że się udało, mimo tego, że no, były tam takie perypetie, że na początku jej nie mogłem odnaleźć. Ale myślę, że ten filmik dla osób, które chcą się w to bawić, e, też dużo da wiadomości, jak szukać, jak to czasami bywa, że możecie być pierwsi na tym terenie, a jak się pojawi konkurencja, która po prostu szybciej niż wy wypatrzy tą radiosondę meteorologiczną, to wam po prostu ją podbierze. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach o różnej tematyce, które niebawem się pojawią. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia. Cześć!